Jak to tak? A jeszcze jak powiem wam, że Witek Zalecki Zalwit będzie w tej właśnie audycji krótkiej, to jak to krótkiej, Witek ma tyle do powiedzenia. Witek ma bardzo dużo do powiedzenia, natomiast to ma być zapowiedź tego, co będzie mówił i z czym się po prostu spotkamy 12, 13 właśnie kwietnia, tutaj jeszcze jak zawsze nagrywaj. I nie ukrywam, że to jest bardzo, może najciekawszych wykładów. Witaj, witaj Witku, <laughs> witaj.
Witam Ciebie, Januszu, witam wszystkich widzów, wszystkich obecnych i słuchających.
Zbliżamy się do tego naszego po 15 latach forum. Jesteś tam w podwójnej roli jako prelegent solo i potem jeszcze w dyskusji takiej panelowej. Bardzo mocne w ogóle tematy. I chciałem Cię prosić, czy da się dosłownie 10 minut, bo resztę to na imprezie, tak krótko scharakteryzować, co tam po prostu poruszysz. Jesteś właśnie jedyną osobą mi znaną, która w ogóle uczestniczyła w czymś, co się tak nazywa teraz inżynierią zwrotną czy wsteczną. Szczegółów wprawdzie podawać za dużych nie możesz, ale do tego się chyba przyznasz, więc twoje kompetencje w tym zakresie, kiedy jeszcze analizujemy kwestię rozbitych pojazdów, prawda, hasło UFO to dopiero brzmi intrygująco. Bardzo cię proszę. Z czym przyjdzie?
Tak, ja w ogóle jestem bardzo, bardzo się cieszę z tego, że ja będę mógł przybyć i cieszę się też z tego, że będę mógł po raz pierwszy wziąć udział właśnie w tej imprezie. No i tak jak już wspomniałeś, rzeczywiście to jest de facto brałem udział w takim przedsięwzięciu, którą ogólnie mówi się jako inżynieria wsteczna, czy też nazywa się inżynierią wsteczną lub czy też reinżynieringiem. Oczywiście od razu ja z góry zapowiem, że nie był to żaden obiekt pozaziemski, to wiadomo, ale myślę, że będzie bardzo ciekawie, ponieważ ja biorąc udział w takim projekcie, zajrzałem za kulisy, zobaczyłem, jak to się robi, tak to nazwę, z czym ma się do czynienia, z jakimi problemami, z jakimi trzeba się zderzyć różnymi niedociągnięciami i możliwościami. Także myślę, że będzie to naprawdę niezwykle ciekawie właśnie dla słuchaczy i widzów, ponieważ my o reinżynieringu tak w rzeczywistości bardzo mało wiemy. Domyślamy się, próbujemy coś odtworzyć na skutek różnych takich informacji, przecieków. Natomiast z mojej strony ja mogę zaproponować właśnie tą historię, w której sam brałem udział, a która ciągnęła się przez ponad 2 lata, gdzie właśnie taki projekt prowadziłem między innymi z kilkoma osobami, gdzie próbowaliśmy właśnie zrekonstruować urządzenie, do którego nie było żadnych planów, żadnych powiedzmy takich instrukcji, jak, co i dlaczego i po co. I to doświadczenie wpłynęło bardzo mocno później na moje postrzeganie całego problemu reinżynierii, dlatego że byłem w stanie zderzyć się właśnie z tymi problemami i wiem dzisiaj, że nie jest to takie proste, jak się być może komuś mogłoby wydawać i nie dziwię się, że po wielu latach, po 50 czy tam 60 latach, gdzie rzekomo niektóre z rządów mają być w posiadaniu takich obiektów i gdzie często niektórzy pytają się, co z tymi obiektami, przecież można byłoby to łatwo odtworzyć, skopiować to wszystko. Ja wiem, że są różne filmy na kanale, jest Bob Lazar i tak dalej. On też w pewnym sensie pracował w takim reinżynieringu, z tym, że on miał dostęp tylko oczywiście do jakiegoś minimalnego obszaru. Oczywiście to była zupełnie inna rzecz, zupełnie, zupełnie, zupełnie grubsza sprawa. Ta moja była przygoda o wiele mniejsza, jednak ja miałem dostęp do kompletnego projektu, do kompletnego całego przedsięwzięcia i o tym właśnie opowiem, o tej niezwykłej przygodzie związanej z tym.
Ja tutaj dopytam jeszcze w ramach tak, tych kilku minut, czy to może by tak porównać, wiesz, bo to na wyobraźnię jakoś tak no, próbujemy to zrozumieć, ale przykładowo, no nie, gdybym miał na przykład jakiś super ciekawy film kryminalny, serial i bym miał po prostu po obejrzeniu ostatniego odcinka powiedzieć, jak to wszystko się zaczęło <laughs> i co z czego było, wiesz, wyszło na samym końcu, to ja wiesz, to może jest analogia trochę łomna, ale wiesz, to od tyłu do przodu to jest coś niesamowitego. Czy to jest jakiś rodzaj, wiesz, chodzi mi o pewien rodzaj warstwę umysłowości, wiesz, czy na co dzień pracujesz jako inżynier w bardzo poważnej firmie, tak?
Dokładnie, to jest zupełnie coś.
I jednocześnie ćwiczyłeś tamto. Jaka jest różnica, wiesz, czy tu jest jakaś różnica w myśleniu konstruktorskim, powiedzmy? Jak budujesz od początku genetycznie i jak od tyłu.
Tak, jest poważna różnica, dlatego że my budując konstruktor, czy powiedzmy ktoś, kto konstruuje jakąś rzecz, on jest twórcą tego systemu i wszystko, co zostanie, jakiekolwiek agregaty czy części konstrukcyjne, które zostaną gdzieś umieszczone w tym produkcie końcowym, nazwijmy, który ma zostać wybudowany czy wyprodukowany, ma swój sens, swoją potrzebę istnienia i swoje miejsce, gdzie jest umiejscowiony.
No właśnie.
Natomiast jeżeli damy taki gotowy produkt komuś do, nazwijmy go, skopiowania tylko, już nie mówiąc o jakimś tylko próbie skopiowania, to oczywiście można to zrobić, natomiast powstaną natomiast pytania, po co i dlaczego to i owo. I to jest często, to są takie pułapki, w które się często wpada, próbując jakąś część jakiegoś urządzenia, powiedzmy, zrekonstruować.
Dlatego, że czasami wydaje się temu rekonstruktorowi, że wiele rzeczy może nie jest potrzebne, bo funkcja ich jest nieznana. Niestety, kiedy się dokona już tego, to nagle się okazuje, dlaczego wtedy dopiero produkt końcowy pokazuje, dlaczego pewne elementy miały sens, a wydawały się bez sensu. To jest tak naprawdę bardzo niebezpieczna sprawa, jeżeli się je pominie w pewnym momencie. I cała ilość różnych innych drobnostek, które towarzyszą temu. Także to nie jest takie łatwe, czy powiedzmy, tak jak my sobie wyobrażamy, coś można skopiować, bo mamy to, bo posiadamy tą rzecz.
Zobacz, czyli tak, to już na dzień dobry jest trudne, mimo że poruszamy się w świecie tego samego paradygmatu wiedzy i techniki, ale przy pozaziemskich obiektach przechwyconych wiemy, że setkami po II wojnie światowej około 300 wymienił Steve Greer, prawda, w swoim wywiadzie tam na YouTube 2 miesiące temu.
Nic takiego. Dokładnie, dokładnie. Tak.
To, myślę, że to jest wiarygodne, bo to chodziło w sumie prawie cały świat, może z wyjątkiem Chin czy Rosji, co Amerykanie przejmowali gdzie się da, gdzie mieli swoje wpływy. Chodzi mi o to, że co dopiero jest numer, kiedy dysponujesz wiedzą z zakresu fizyki, która kompletnie nie przystaje do tego, co wiemy już dzisiaj o tych pozaziemskich pojazdach, prawda?
To jest właśnie taki próg, którego przekroczenie będzie niezwykle trudne.
No.
Ja mówię niezwykle trudne właśnie z własnego doświadczenia, chociaż ja pracowałem przy obiekcie, który absolutnie był ziemski, zbudowany naszą dostępną technologią, a mimo to okazuje się, że nie jest to, że są to naprawdę, jest to bieg z przeszkodami, bo jeszcze też czas gra pewną rolę i tak dalej.
Tak. W oparciu o nasz paradygmat wiedzy.
Jest to bieg z przeszkodami i to czasami z przeszkodami takimi, że trudno sobie wyobrazić jakiekolwiek rozwiązanie. Także to jest przygoda tak z jednej strony, a z drugiej strony niezwykłe wyzwanie. Ja mam wielki respekt przed różnymi ludźmi. Znaczy, może tak, żebym nie został źle zrozumiany, bo zawsze mówi się, że Chińczycy to oni wszystko kopiują i tak dalej. I w Chinach Chińczycy postrzegają to zupełnie inaczej. Oni mają takie przysłowie chińskie: dobra kopia nie jest zła.
<laughs>
I ich mentalność jest troszeczkę inna od naszej. Uważają, że jeżeli ktoś jest kopiowany, to jest wielki zaszczyt dla niego, że jego kopiują, że to on jest. Więc oni to inaczej zupełnie postrzegają. Niestety ta cała fama takiego, że jest to niższej jakości, ma swoje uzasadnienie, ponieważ właśnie pojawiają się właśnie te problemy, jak materiały, jak różne inne historie, jak po prostu nierozstrzygnięcie po co i dlaczego pewne elementy i komponenty są tak wbudowane, a nie inaczej, dlaczego to, dlaczego tam. Ale o tym wszystkim ja opowiem wam tam już na miejscu i mam nadzieję, że nie tylko wysłuchamy to, ale też się będziemy
Będziesz miał tak, nie, żeby zostawić, tego to jest tak dużo, że tak. Będzie debata. Ja już pokazywałem, że oprócz, no zauważ, tak, przypomnijmy jeszcze, wiesz, że tutaj o godzinie 20, 20:30 powiedzmy, nie, później 21 dopiero zaczyna się debata nocna na temat pozaziemskich technologii, free energy, po prostu egzotycznych rozwiązań.
pobawimy tym zagadnieniem.
Tu połączyłem pewną całość, tu też jesteś oczywiście wymieniony w tej dyskusji, Witold Zalecki, proszę bardzo, Marek Jakubiak, Jerzy Jarząbek, Roman Tabaka, cała plejada różnych osób, które się od różnej strony, wiesz, zajmują tą tematyką, wiesz, również takich, którzy ćwiczą tu nasze rozwiązania dotyczące, wiesz, ekologicznych jakichś tam, nazwijmy, rzeczy. I czy uważasz, że powinni, czy to dobrze, że tutaj tak jakby wpisałem w jedną debatę, to ostatnie pytanie już, łącząc wiedzę o pozaziemskich technologiach, bo jakąś mamy, z tematyką naszych analiz free energy, prawda, które są robione przez takich czasami dziwnych ludzi, ludzi, którzy wyrastają znikąd, są garażowymi geniuszami nieraz, nie wiem, weźmy sobie, ja ciągle powtarzam pewne eksperymenty, już pomijam, wiesz, pradawny czas Tesli, który jest chyba ojcem tych wszystkich takich niezależnych, niekonwencjonalnych, wiesz, prawda, ale Bedini, prawda, mówię o różnych silnikach, Minatio, cała masa, Searle, wiesz, nazwisk to po prostu ludzi, którzy to ziemskich ludzi, znaczy ziemskich, w ziemskiej szacie, tak.
Tak. Wiesz, no, jest to bardzo dobrze, że to właśnie tak połączyłeś, bo na pewno rozmawiając o reengineeringu i tego typu problemach, zderzymy się absolutnie z takim fenomenem jak wolna energia, choćby z tego powodu, ponieważ nadal nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak takie obiekty mogą generować ruch, czy też tor lotu, trajektorię, po których się poruszają, gdzie oni, za pomocą jakiej energii, gdzie ta energia jest magazynowana i co to jest za energia. To jest dla nas po prostu na razie sprawa nierozstrzygnięta, nie wiemy, ale
Ale na forum będziemy stawiać sobie tezy, wiesz, takie tezy.
to sobie te tezy będziemy mogli sobie jak najbardziej,
Na przykład ja będę napierał, żebyście w tej debacie odpowiedzieli na takie pytanie, oczywiście to każdy, wiesz, w zakresie, czy widzicie w takim koncepcie, który spotykam, w wielu miejscach go spotkałem, że istnieje pewien rodzaj elektromagnetycznych oddziaływań, czy też po prostu częstotliwości, który może ekranować pole grawitacyjne. Wiesz, ja tutaj nie chcę, żebyś odpowiadał, tylko że czy takie pytania właśnie sobie możemy postawić wprost, bardziej precyzując, prawda?
jak najbardziej możemy, dlatego że nie ma, wiesz, nie ma pytań nieuzasadnionych, bo my będziemy się poruszać w obszarze wychodzącym poza wiedzę naszej fizyki, więc wszystkie pytania są dozwolone.
Tak. Zadnionych, tak.
Natomiast ja chciałem zauważyć taki aspekt tej historii. Zauważ, że wszelkie wynalazki na świecie, jakie były przełomowe wynalazki, były dokonane właśnie przez tych ludzi, o których mówiłeś, ludzi garażowych, którzy swoje eksperymenty w garażu. Choćby na przykład Henry Ford, który rozwiązał chłodzenie silnika, czy też na przykład bracia Wright, którzy zbudowali pierwszy samolot, byli mechanikami rowerowymi.
Konwencjonalnych.
I tutaj chciałbym dodać, że jeszcze 2 lata później Niektóre europejskie czasopisma naukowe pisały, że ten ich lot to był fake, bo to jest niemożliwe. Więc i wiele innych takich jest, James Watt, czy nawet choćby i Tomasz Alfa Edison, również nie byli naukowcami, to byli samoukami, ludźmi upartymi, którzy tworzyli rzeczy, ponieważ mieli zdolność wyobraźni, ponieważ wyszli poza kanony normalnego, tak zwanego normalnego myślenia, normalnego, no,
Tak. Tak. Można powiedzieć tradycyjnego myślenia, tak.
tradycyjnego. Właśnie i to jest właśnie, to była ich siła, się nie obawiali tego, byli szykanowani, wyśmiewani, a jednak dzięki tym ludziom mamy właśnie te wynalazki.
Tak.
Choćby zobaczmy sobie, pierwszą maszynę parową nie zbudował wcale James Watt, tylko niejaki Cugnot, który we Francji już pod koniec XVIII wieku, w 1790 którymś roku zbudował maszynę parową, pierwszy pojazd, który poruszał się za pomocą pary i to też nie był żaden naukowiec, zwykły człowiek, któremu iskierka tutaj się zapaliła, który powiedział, ja to zrobię, jest to możliwe.
Tak.
I to właśnie, ja myślę, że właśnie przełom w dziedzinie takich niekonwencjonalnych napędów, nie to, że może wyjdzie od takich ludzi, ale na pewno oni przyczynią się do tego, a może kto wie, może rzeczywiście zrealizują, dlatego, że ci ludzie, tak jak ja i ty, my nie mamy obawy przed tym. Ja się nie obawiam, że ktoś mnie skrytykuje, że ktoś mnie wyśmieje za moje tezy, że ktoś mi tam...
Tak. Tak. To głupia teoria, czy coś takiego, tak.
Ja się tego w ogóle nie boję, bo mi się nic nie może stać. Ja mam tą wolność poruszania się we wszystkich kierunkach i się nie obawiam.
Jesteśmy wolnymi umysłami, to prawda.
I to właśnie to.
I tak to, i tak. I te wolne umysły mają się spotkać właśnie tutaj 12, 13 kwietnia też.
Ja się niezwykle cieszę na to spotkanie. Myślę, że to będzie burzliwa burza mózgów i dyskusja, gdzie właśnie zderzymy się z naszymi pomysłami i ewentualnie, kto wie, może coś konstrukcyjnie jeszcze się urodzi, bo pamiętajmy, że prostota jest najwyższą formą perfekcji i kto wie, czy taki system jest właściwie w zasadzie być może wcale nie aż taki skomplikowany, ale właśnie to jest to, co ja już właśnie wspominałem, jak trudno jest wpaść na ten pomysł.
Tak. Oj, tak, burza mózgów. I nocne nara też rozmowy, nie tylko. Tak. Tak, prostota. Zgadzam się.
Jest to dokładnie jak ze słynnym jajkiem Kolumba, którego nikt nie potrafił postawić na czubku. To było też właśnie, trzeba wiedzieć jak. Ktoś przyszedł, nie wiedział i postawił. I my myślę, że w tym kierunku powinniśmy iść, że częściej powinny się odbywać takie historie, bo
Tak, no ale zaczynamy od tej reaktywacji. Myślę, że to będzie potem tak samo jak Forum UFO reaktywowane, planowane jest, na którym byłeś, planowane jest na jesień tego roku, także to nie ma tak, że wypada, po prostu jest mała konwersja. W międzyczasie spotykamy się na Harmonii Kosmosu, jest duża szansa, że Witek i na Harmonii Kosmosu się pojawi.
tak, jest duża szansa, ja nie obiecuję, ale postaram się również dotrzeć.
Szykujemy tam wielkie 3-4 dni debaty i wykłady. Bardzo Ci dziękuję, Witku. Nadajesz, przypomnij, cały czas nadajesz u siebie, tak głównie na YouTube, przypomnij nazwę kanału.
Tak, cały czas W tej chwili jest też właśnie, pojawił się nowy materiał, także można tam zajrzeć sobie i obejrzeć, jeżeli ktoś ma ochotę.
O.
A ja po prostu, no, bardzo cieszę się na nasze spotkanie i właśnie na ową burzliwą dyskusję, także mam nadzieję też, że będziemy mieli sporo przyjemności z mojej własnej przygody.
Trochę czasu dla siebie, chociaż trochę.